Seks dobry wszystkim.
Start, leci taśma.
Seks dobry wszystkim.
Seks, dobry wieczór, bardzo.
Dzisiejsze nagranie jest nagraniem inspirowanym przez Alka.
Tytuł tej małej serii
Ale czekaj, czekaj. O właśnie, mała seria.
to krótka rozmowa o. Będzie krótka rozmowa.
To jest taki test dla nas. Czy możemy poprowadzić krótką rozmowę na jakiś temat?
Nie ględzić przez godzinę, bo to żadna sztuka. Chociaż nie, może to jest sztuka też. Ale rozmowa jest krótka. Nastawiamy tutaj budzik na 15 minut.
Nie 15...
Tak, 15 minut.
Nie, nie.
Ma być krótka, to nie jest...
Ale to nie podcast, no nie można 15-minutowego opublikować podcastu. Ja nie podobają mi się 15...
No, będzie bardziej żywiołowo.
Ja nie opublikuję 15-minutowego podcastu.
No. No. No.
Trudno. No i co? Temat dzisiejszej krótkiej rozmowy, już minęła pierwsza minuta, także
Rozmowa ma trwać, o proszę, proszę, nie przekroczyć, no krótka.
ma być krótka. Pół godziny to jest za długa.
15-minutowego podcastu nie opublikuję. To nie jest podcast.
No dobra, 16 minut. Dlaczego? Jaki jest temat rozmowy?
Ja nie słucham 15-minutowych podcastów. Nie są warte tego.
To nie jest dla ciebie podcast. To nie jest dla... To jest dla ludzi, którzy chcą krótko i na temat.
Nie, ludzie nie słuchają 15-minutowych podcastów. Może jak filmiki oglądają na YouTubie, to może 15 minut.
To też tak.
Ale i podcasty nie.
To się nazywa podkaścik.
Podcasty nie trwają 15 minut.
To jest podkaścik i to są najbardziej lubiane podcasty, to są podkaściki.
Mylisz się.
No wiem, że to trzeba każdy zgrać, ale no ma być krótko, człowieku. No mów temat.
Dzisiejszy temat będzie związany z czymś, co trapi wiele osób bardzo często, a mianowicie dlaczego on, ona nie chce uprawiać seksu.
Why? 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 Why?
I to ma być dlatego, że można nie chcieć uprawiać seksu. Że to nie jest, to ma być dla pokrzepienia serc osób, które nie chcą uprawiać seksu, ale to jest jak najbardziej okej i normalne i każdemu może tak się zdarzyć, a nawet więcej niż zdarzyć.
Tak. No więc właśnie, ale Alek, musisz jeszcze, póki, zanim zaczniemy, wytłumaczyć się ze swojego zarostu, bo my to też nagrywamy wizualnie.
No.
Mój zarost jest zrobiony dla jaj, ponieważ jest to pewna postać w brzuchu mi burczy. Jest to przebranie dla pewnej postaci, która wewnątrz tej postaci wymyśliła, że jest też inną postacią. To jest długa i skomplikowana historia. Teraz no nie traćmy czasu na jakieś poboczne dygresje dygresji.
No, dobrze. Dzisiejszy program ma być o tym, że tak, są sytuacje, w których nie chcemy uprawiać seksu. Zakładamy, że chodzi o związki takie długoterminowe lub też no, mieszkające ze sobą.
Tak, w ramach związku, nie w ramach, nie wiem, zapoznawania się i pierwszego razu razem, czy coś takiego, to nie o to chodzi.
O tak. Tak. Tylko wtedy, kiedy ludzie, no powiedzmy, nie ma żadnych, wydawałoby się, powodów, dla których ta osoba nie chciałaby uprawiać seksu.
No to dobra, no to zaczynajmy.
Oh, I wish I could, but I don't want
To dla mnie pierwszy, najczęstszy i najoczywistszy powód do niechcenia, i mówię to z autopsji, to jest zmęczenie, przemęczenie i niewyspanie.
Tak. I to niezależnie od płci, oczywiście. Dzieją się takie rzeczy. To znaczy i z jednej, i z drugiej strony może nastąpić przemęczenie. Co ciekawe, czasem nie zastanawiamy się nad tym, zwłaszcza jak na przykład do miejsca, w którym pracuję, jak nie ma lockdownu, przychodzi jeden czy drugi pan i na przykład bardzo się dziwi, że partnerka na przykład nie chce uprawiać seksu, ale to partnerka jest tą osobą, która pracuje zawodowo, potem wraca do domu i robi różne rzeczy w domu, i jeszcze robi obiad i sprząta i dzieci ogarnia.
A on co? On po prostu jest.
A on po pracy po prostu jest, no i oczekuje, że ten seks będzie. I oczywiście, że ta partnerka pewnie może by nawet chciała pouprawiać ten seks, tylko że no już po prostu sił brak, po prostu brak sił.
No i to teraz nie ma tutaj teraz miejsca na tłumaczenie, dlaczego i jak można by zrobić, żeby jednak chciała.
Wiesz co, to myślę, że to jest na inny odcinek.
Na inny odcinek.
Co zrobić, żeby jednak chciała. Ale ja dodam do tego taką specyficzną dosyć kwestię, że czasem w wyniku zmęczenia jakby To mówię ja z autopsji z kolei. Jeżeli następuje przemęczenie i wiemy, że seks będzie też długo trwał, bo na przykład, żeby mieć orgazm, potrzebny jest dłuższy czas i człowiek naprawdę ma wrażenie, że już nie wytrzyma jeszcze iluś tam, no więc właśnie, że po prostu już te jeszcze 30 minut aktywności to jest za dużo i po prostu wtedy też ten seks jakby, no zapał jest mniejszy, no mniejszy do niego.
Zaśnie w trakcie. No dobra, następny powód.
Następny powód ja podam i on trochę brzmi podobnie, ale nie do końca jest. Czasem po prostu człowiek czuje się źle w ciele. To jest takie uczucie, że jest fizyczne zmęczenie, ale też to ciało sprawia wrażenie, że jest takie jakieś mało fajne, że jest mały kontakt z tym ciałem. I myślę, że to też może być powód, dla którego człowiek po prostu może nie mieć ochoty uprawiać seksu. Być może jest w tym jakiś rodzaj no po prostu braku łączności z naszą naturą seksualną.
Bardzo to enigmatyczne jest, co mówisz.
No, być może jest, ale...
Czyli, że co, nie podobam ci się już, tak?
<laughs> Tak.
Tak, no właśnie takiego tłumaczenia się spodziewałem. Jest jeszcze... Masz tu, kochanie, tabletkę od bólu głowy. Zjedz sobie. Ale mnie nie boli głowa.
Aha!
Aha, mam cię! <laughs>
<laughs> Okej, ból głowy, tak, jako sposób, ale to w ogóle znowu fizyczny stan zdrowia to jest kolejny, kolejny powód, czyli naprawdę stan fizyczny ciała, który może powodować, że człowiek nie ma ochoty na seks.
To właściwie to jest taka pokrewna kategoria cała. I jeszcze do tej kategorii dołożę takie sytuacje, kiedy mamy jakieś krępujące dolegliwości.
Okej.
Krępujące dolegliwości mogą to być na przykład
Gazy.
bąki. <laughs> Mogą to być na przykład bardzo, bardzo intensywne i nieładnie i intensywnie pachnące.
Na przykład. Albo, no nie wiem, zaczyna coś swędzić, dzieje się jakaś infekcja, a nie, jeśli nie jesteśmy otwarci jakby w tych tematach i nie lubimy rozmawiać o takich tematach, no to oczywiście, że nie chce się tego tak wprost powiedzieć.
Coś tak.
Czyli właściwie nie to, że nie chce się uprawiać seksu, tylko ma się powód ku temu, żeby nie uprawiać, ale nie umie się tego wystarczająco klarownie powiedzieć. I teraz oczywiście ja bym dodała już trochę bardziej specyficzne Boją się, to znaczy to nie jest specyficzne bardzo, to jest takie dość ogólne i w tym się zawiera sporo rzeczy, a mianowicie boją się sytuacji seksualnej.
No.
Boimy się z różnych powodów. Boimy się na przykład tej sytuacji, bo poprzednie na przykład razy w seksie były na przykład mało fajne, albo bo nie wiem, partner nie zapytał o zgodę, albo zrobił coś, co wyszło poza.
Ale to czekaj, to teraz już mówisz o generalnie w związku, o generalnej sytuacji, czy incydentalnej.
Nie, ja mówię w sytuacji w związku, że ja mówię o sytuacji w związku, że możemy bać się wchodzić w tą sytuację, możemy bać się właśnie z powodu tego, że wcześniej coś się wydarzyło, co nam nie podobało się, było niekomfortowe.
Okej, czy tutaj się podpada pod to na przykład strach przed zajściem w ciążę?
Nie, tak, trochę tak.
O! Strach przed zarażeniem się COVID-em na przykład.
Na przykład, tak. Ja chciałam to jako oddzielną kategorię.
No to...
Ja chciałam to jako oddzielną kategorię, bo
No ale to jest powód.
okej, to jest powód, ale ja chcę o strachu przed taką aktywnością czy zbliżeniem fizycznym z partnerem. Strachu, lęku, który się powoduje. Nie, boję się tej sytuacji, bo nie wiem, bo partner coś mi powiedział o moim wyglądzie i teraz boję się wejść w tą sytuację z partnerem, bo będzie mi to wytykał na przykład, czyli odczuwam, brakuje mi bezpieczeństwa. Rozumiesz? Że jest potrzebne bezpieczeństwo i tego bezpieczeństwa zabrakło.
Okej. Jest takie pojęcie. Jest takie pojęcie jak kobieta kastrująca na przykład. I ona zachowuje się w ten sposób, że świadomie, no to może być na poziomie świadomym lub nieświadomym, no powoduje brak chęci do uprawiania seksu.
Na przykład też w drugą stronę. Znaczy, ja uważam, że to po prostu podstawą tego za każdym razem jest jakaś taka utrata zaufania, że będzie bezpiecznie, że będę się czuć dobrze.
Tak.
Coś się stało, że mam wrażenie, że nie będę się czuć dobrze i w związku z tym nie chcę. I to jest z powodu tego lęku. Poczekaj, bo tak sobie zerkam. No i właśnie, boję się ciąży lub zakażenia. Oczywiście, też strach, ale jeszcze coś. Odczuwamy lub też partner odczuwa, niekonkretnie, może być konkretna, a może być tak naprawdę nieuświadomiona nawet przez tą osobę, złość do partnera.
Foch może być.
Ale ten foch to może być jakiś gniew o coś, jakaś frustracja, jakieś zirytowanie.
Złość. Frustracja.
I możemy na przykład nie wiedzieć do końca, że odczuwamy wobec partnera taką złość.
A możemy wiedzieć, ale nie chcemy powiedzieć.
Albo na przykład, no. Czyli to też jest powód, dla którego możemy nie chcieć.
Albo na przykład, że jeszcze partner przychodzi i jest pijany. I albo śmierdzi.
<laughs> Okej, czyli brak higieny osobistej partnera, czy partnerki, czy drugiej strony może być ważnym kryterium, dla którego...
I wraca z szachów i nie śmierdzi szachami. Czym innym.
No właśnie. Ale wiesz co? To jest też tak, że można by było, ktoś może powiedzieć, no ale kiedyś jej to nie przeszkadzało, kiedyś mu to nie przeszkadzało.
Może kiedyś było inny etap był całkiem. No.
No więc właśnie, następuje inny etap. Ludzie trochę bardziej zaczynają zauważać, że tak, są mniej ślepi na swoje wady niż na początku relacji. I te małe wady urastają do rangi potwornych, irytujących, nie do zniesienia rzeczy, tak? Dźwięki, które wydaje partner.
Na przykład tak ktoś robi.
<laughs> Na przykład. Coś, co nas po prostu doprowadza do szału. Jak jesteśmy zezłoszczeni na partnera, to takie rzeczy denerwują wtedy na przykład bardziej niż w innym czasie. Więc to tak. Ale jeszcze oczywiście pozostaje ostateczna ewentualność, jeśli te wszystkie odfajkowaliśmy, że nie, że to żadna z tych rzeczy, to może być na przykład lęk przed tak zwanym występem. Na przykład partner może mieć obawy, że na przykład nie podoła, że ma problemy, zaczyna mieć problemy z erekcją, nie jest taka jak była kiedyś i w związku z tym ma obawy, że nie spełni oczekiwań partnerki.
Wiesz co, czyli są generalnie dwa rodzaje niechcenia.
Mhm.
Niechcenie, tak jak powiedziałem wcześniej, incydentalne i niechcenie takie permanentne albo
Co to znaczy permanentne?
no takie niechcenie całkiem, mimo tego, że jest w związku. Bo mówisz teraz o rzeczach takich, które właściwie powodują, że z dnia na dzień nie nastąpi, to niechcenie nie ustąpi.
Nie wierć się.
Tak, to prawda, to są takie no, przez dłuższy czas, no oczywiście, ale one w pewnym momencie zaczynają się. To nie jest tak, że one trwają cały, jakby od początku związku. One się po prostu pojawiają i potem po prostu trwają, tak, jeżeli o tym nie rozmawiamy i tego nie rozwiązujemy, ale taki może być powód. Czasem ze stresu, zmęczenia też może być problem z erekcją i mężczyzna może znowu zdecydować się, że nie chce uprawiać seksu, bo wie, że dzisiaj nic z tego nie będzie.
Przynoszenie stresu z pracy do domu.
Tak, stres. Mhm.
Zestresowanie.
Zestresowanie, zdenerwowanie, zdecydowanie. Atmosfera całego dnia. Było niefajnie, nie dogadaliśmy się, posprzeczaliśmy się.
Dzień kłótni.
Tak, dzień kłótni. No to ta złość. Ta złość między partnerami. Natomiast są takie sytuacje, w których powiedzmy powód niechcenia jest znacznie bardziej skomplikowany. Może się wiązać z tym, że na przykład gaśnie pożądanie w związku. Może się wiązać z tym, że partner na przykład nie słucha tego, co mówi druga strona, więc ta druga strona zaczyna się zamykać na tego partnera. Nie, nie chcesz mnie słuchać? To nie.
Może też na przykład wiązać się z tym, że partner lub partnerka zaczyna sobie uświadamiać, że jest odmiennej orientacji lub jest osobą aseksualną. A wcześniej jakby no, tej świadomości autentycznie nie miała.
Pamiętajmy o tym, że jeśli nie poradzimy sobie z taką sytuacją, pamiętając, że to mogą być te wszystkie poprzednie powody, czyli takie, powiedzmy takie, z którymi można sobie poradzić. Można porozmawiać, można pomóc, żeby było lżej w domu, można, nie wiem, zrelaksować się wcześniej, można na przykład trochę poflirtować, żeby sobie tam przypomnieć, jak to było fajnie.
Ale to jest temat na inną rozmowę.
Są takie sytuacje, w których wymagana jest interwencja znacznie bardziej skomplikowanych, zaangażowanie bardziej skomplikowanych narzędzi, na przykład terapeutycznych, bo może się okazać rzeczywiście, że związek jest w etapie schyłkowym. I wtedy trzeba zadać sobie pytanie, co dalej.
Ale od czasu do czasu może się nie chcieć. Dajmy szansę człowiekowi nie chcieć.
Tak. Nie chcieć.
No to...
Nie chcieć. Nie chcieć, tak. Tak. Może się nie chcieć i trzeba też się wtedy dogadać, co, kiedy się nie chce cały czas.
Albo jak się... Właśnie, jak to zrobić? Ale to też jest znowu temat na i osobną pogadankę. Co zrobić, kiedy jedna osoba chce, a druga nie chce i jakie są opcje?
Jest jeszcze taka sytuacja, że może akurat partnerka, najczęściej kobiety, ale nie zawsze, najczęściej kobiety mają coś takiego jak wtórne pożądanie seksualne i żeby chciały uprawiać seks i żeby chciały mieć ochotę na seks, trzeba się trochę nachodzić i najpierw sprowokować takie sytuacje, w których one będą się zaczną odczuwać pożądanie seksualne. Po prostu poflirtować. I to tyle.
Jeszcze może być jeden powód medyczny.
No. No.
Leki antydepresyjne powodują spadek libido. I autentycznie może wtedy się nie chcieć. Albo no rzadziej chcieć.
No właśnie.
Depresja sama w sobie też może powodować, że może się nie chcieć.
No. Dziękuję Ci bardzo, Alek, za tą krótką rozmowę.
Dziękuję, że była krótka. Ma to swoje zalety.
Następny temat sobie wylosujemy i zrobimy znowu jakąś krótką rozmowę. Chyba że macie jakiś pomysł, to zachęcamy do podrzucania pod filmem na YouTubie na ten sam temat.
Dobranoc.
Dobranoc. Pa!